Szwajcaria oczywiście słynie chyba najbardziej z sera, przynajmniej dla większości Polaków kojarzy ona się z serem. Jesteśmy w tej chwili w krainie Emmental, to jest specjalny rejon na wschód od Berna. Piękne wzgórza, piękne domy, piękne miejsce, żeby krówki mogły w spokoju skubać trawkę, później być wydojonymi, a następnie ludzie przerabiają już to mleko na wspaniałe sery. Nam się kojarzy ten ser z tymi dziureczkami. To jest chyba jeden z najsłynniejszych, przynajmniej najbardziej dostępnych w Polsce. Natomiast ilość serów dostępnych tu na miejscu jest kosmiczna. Szwajcarzy organizują specjalne festiwale. Niestety spóźniliśmy się o miesiąc, bo dokładnie w październiku, na samym początku października odbywał się jeden z największych em, festiwali sera. Niedaleko tak naprawdę pomiędzy Bernem a Zurichem, więc jeżeli będziecie kiedyś w Szwajcarii, to koniecznie wpiszcie i poszukajcie sobie, kiedy dokładnie odbywa się ten festiwal sera. Natomiast tutaj w Emmental, oprócz tego, że wszędzie są krowy, wszędzie są specyficzne zabudowania, ja się postaram trochę o tych domach opowiedzieć, bo to jest coś kapitalnego, jak one wyglądają, z czego się składają, jak są zbudowane. Natomiast w tej chwili zabiorę Was do przydrożnego domku, w którym znajduje się automat do sera. Dobra, słuchajcie, jesteśmy objedzeni, naprawdę. Warto e, zatrzymywać się przy tego typu miejscach. Praktycznie w każdej miejscowości w Emmental.
Będziecie mogli skorzystać z lokalnych producentów. My kupiliśmy sobie sery. Pani nas zaprowadziła w ogóle po przyjściu i powiedzeniu dzień dobry i zapytaniu się, czy możemy cokolwiek ponagrywać albo porobić sobie zdjęcia. Pani od razu nas zabrała na wycieczkę. Oprowadziła nas po tym skromnym budynku. On z zewnątrz wydaje się skromny, ale w środku kryje naprawdę mnóstwo pomieszczeń przeznaczonych tylko i wyłącznie do wyrobu sera. Mieliśmy okazję pooglądać naprawdę przeolbrzymie kręgi tych serów w różnym wieku. Natomiast my kupiliśmy nieco starsze. Przyznam szczerze, chyba najlepszy jest ten osiemnastomiesięczny. Mój operator chyba tak skłania się również do tego. Słuchajcie, warto przyjeżdżać do takich miejsc, sery nie są drogie i można się nieco więcej dowiedzieć. Pani była troszeczkę skrępowana, nie mówiła za dobrze po angielsku, ale dokładnie nam wyjaśniała przy pomocy gestów. Jak zawsze, wszędzie to pogadamy się, e, ładnie się uśmiechając, przede wszystkim pokazując sobie wzajemnie. Więc super miejsca, korzystajcie z tego, zatrzymujcie się po drodze i pytajcie o to. O takie najdrobniejsze rzeczy ludzie was zaraz zaprowadzą na zaplecze i pokażę wam dokładnie, na czym polega tajemnica wyrobów serów Emmental. Jesteśmy w samym środku regionu Emmental. No i oczywiście w miejscu, gdzie robią najlepsze sery. Gdzie dzisiaj zobaczycie wspaniałe muzeum. Zobaczycie od środka, dlaczego ser ma w środku dziurki, ten słynny Emmentaler.